Jesteś związany swoimi skinami na PirateSwap, możesz wymienić swoje skiny na lepsze, a z kodem TUNGTUNG możesz dostać trzydzieści pięć procent do depozytu, więc odwiedź PirateSwap i wymień swoje skiny na lepsze. Siemaneczko, z tej strony Tung Tung, a dzisiaj jesteśmy w nowym odcinku z C S G O Skins, gdzie pootwieramy sobie skrzyneczki, ale zanim to, to możesz wejść do depozytu i pisać kod TUNGTUNG, dzięki czemu dostajesz dziesięć procent do bonusu do depozytu, dwadzieścia na start, trochę eventowej tutaj waluty i dodatkowo tylko dla widzów używających kodu TUNGTUNG mamy tutaj kilka giveaway, dzięki czemu możesz zwiększyć swoje e, value przy wpłacaniu e, na stronkę, więc jak widzimy, tutaj jest kilka skinków, taka kostka za pięćset, A K za trzysta, Uspik za trzysta i dodatkowo A W P za dwieście, kilka też trochę drobniejszych skinów e, przy mniejszych depozytach, więc tutaj całkiem, całkiem niezły value i myślę, że może tutaj coś dzisiaj jeszcze dodamy. Zobaczymy, zobaczymy. A my zaczniemy sobie tutaj e, z openami. Sprawdźmy, jak tutaj się dzisiaj e, będą skrzyneczki zachowywać, więc otwórzmy może tutaj urodziną skrzyneczkę za dwie dyszki. Może na buście trzy takie sto dwadzieścia. Zobaczmy, jak tutaj nam dzisiaj będą e, płacić. Taki talonik by był całkiem, całkiem ciekawy tutaj, abyśmy dostali, więc myślę, że tutaj można jeszcze e, kilka otworzyć. Zobaczmy, zobaczmy, jak tutaj będą e, płaciły skrzyneczki. dziewięć dyszek, no nie tyle byśmy chcieli dostać, ale to nie jest też tak e, tragicznie, bo tutaj sto dwadzieścia kosztuje ten open, no dwadzieścia to już jest tragicznie e, z takiego opena. Zobaczmy kolejny, tutaj jakiś Neon Rider maczek nam wpada, więc mamy money backa, prawie że tutaj bez trzech złotych, więc zobaczmy kolejne openy. No ta skrzynka ewidentnie nam tutaj nie płaci, no ona tutaj dwie dyszki nam daje, więc myślę, że trzeba lecieć dalej. Piniatę, piniata na buście zawsze spoko, tutaj pięć stóweczek kosztuje co prawda, ale myślę, że dość często daje ona te emeczki, te player tu, one dość często wpadają, no nie ta, ta, teraz nam niestety nie wpadła, ale e, zazwyczaj tutaj one dość często lecą. Ten digielek, no digielek byłby całkiem spoko, no ten digielek już by dziewięć stówek mógł być warty, ale no pięć siedem też spoko za trzy stówki, mogło być lepiej, ale no nie jest nieźle. Zobaczmy dalej, co my tu mamy, sto pięćdziesiąt, zobaczmy następny open. No i tu chyba wpada nam ten digielek, więc mam nadzieję, że tutaj te dziewięć stówek nam wpadnie tutaj. siedemset środkowej quality, więc mogło być lepiej, ale mamy też całkiem, całkiem e, niezły money back tutaj, więc całkiem spoko. E, cztery stówki dalej, mogło być lepiej, stówkę nam tutaj brakowało do money backa i myślę, zdaje mi się, że chyba można by było iść na jakieś bi-, bitewki tutaj, więc zobaczmy, zobaczmy, nowa bitwa standardowa na trzy osoby. Te piniata case'y były całkiem ciekawe, więc myślę, że moglibyśmy parę ich tutaj dodać na buście tych piniata case'ów. E, zobaczmy, weźmy tutaj może ze cztery i Golden Area może dwie weźmy. Myślę, że całkiem, całkiem ciekawa bitka i jeśli Po tej bitce może e, zobaczymy jeszcze jedną bitkę i myślę, żeby dać może na, na grupówce i jakieś tej skrzynki takie e, na Jokerze, żeby się pootwierali. Zobaczymy, jak to nam e, wyjdzie. Na pewno po lewej stronie musimy dostać jakieś dobre dropy. No i, isamu jak zwykle tutaj e, dobry drop dostaje. Player dwa emeczka. Kolejny bot Adrian też emeczkę dostaje. No ja mam nadzieję, że my dostaniemy dobre dropy, ale na tych ostatnich skrzynkach, dzięki czemu będziemy mogli zgarnąć tutaj pota. Jakiś print streamek może? Taki print stream jakby tutaj wpadł, byłoby całkiem, całkiem e, ciekawie, bo tutaj tysiaczek jest potrzebny, żeby zgarnąć pota. No i niestety isamu dostaje tutaj pięć siedem za dwie stówki, więc no nic ciekawego, no nic ciekawego nam nie dropło, ale myślę, że trzeba zrobić kolejną bitkę i tym razem na Jesterze spróbujmy. Zobaczmy, na Jesterze tutaj ustawimy wszystkie skrzynki i mamy tutaj cztery pięćset, więc takie po pięć stów jakieś skrzyneczki. Weźmy sobie Surprise'a, może po prostu polecimy wszystkie po kolei, zobaczymy, co nam będzie dawało i jak tutaj się będą skrzyneczki zachowywać. cztery dwieście mamy, może jeszcze coś się uda, nie uda się chyba, więc na cztery osoby grupóweczka za cztery dwieście. Zobaczymy, jak tutaj nam będzie dzisiaj oddawało. Dodajmy boty oczywiście i sprawdźmy, sprawdźmy, jak tutaj e, pójdzie nam ta grupówka. Pierwszy open, kilka czerwonych skinków, ale zdaje mi się, że to nie będzie za dużo warte. Dwie stówki, no tak jak myślałem. E, dalej, no prawie tą kostką nas bejtowało, no ta kostka myślę tam w tym e, special itemie byłaby całkiem, całkiem spoko. Tutaj emeczka za sto sześćdziesiąt, więc no też nie to, co byśmy chcieli dostać. E, kolejne stickerki, no tutaj stickerki po dwanaście złotych to nie jest to, co byśmy chcieli e, widzieć na takiej skrzynce za trzy stówki. E, kolejne po złotówce, no tutaj no mamy ewidentnie e, P H, tutaj gloczek za dwieście pięćdziesiąt, ale ta bitwa, no mam nadzieję, że tutaj nam chociaż zwróci jedną czwartą, bo jak na razie to nawet na podział nie ma jednej czwartej, ale trzy najdroższe skrzynki, no tutaj pięć stówek dla dwóch graczy na pewno pomaga, ale no tutaj jednak te kostki e, robiłyby robotę, jakbyśmy dostali, ale no nie dzisiaj, nie dzisiaj, dzisiaj nam nie spadają. Mamy siedem stówek, więc dzisiaj tutaj no C S G O Skins nas tutaj zniszczył, więc no niestety nie zawsze się wygrywa, a jeśli, jeśli chcesz dołączyć do C S G O Skins, spróbuj swojego szczęścia, możesz to zrobić z kodem Tung Tung, dzięki czemu masz bonus do depozytu i dodatkowo dołączasz wszystkich giveaway.